Mimo licznych uwag, jakie usłyszeliśmy od naszych czytelników i miłośników książek, zdecydowaliśmy się przeprowadzić promocję książki Bogdana Rymanowskiego, dziennikarza telewizji T V N. Książka nosi tytuł Ubek, wina i skrucha, a bohaterem w cudzysłowie jest sierżant Jan Molka. Sierżant Jan Molka pochodzi z rodziny, rodziny patriotycznej. Mama jego była łączniczką w Powstaniu Warszawskim, była więźniar, więźniarką, również jego ojciec wycierpiał wiele podczas wojny, był również więźniem obozu, a po wojnie, jako że był żołnierzem armii amerykańskiej, również swoje ocierpiał. Dziadek pochodzenia niemieckiego nie zgodził się na podpisanie listy Volksdeutsch, Volksdeutscha. Tym bardziej właśnie te pokrętne są losy agenta, człowieka oczytanego, inteligentnego, wykształconego, ale nie należącego nigdy do Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, do żadnego ugrupowania. Dziennikarz, który przeprowadzał z nim wywiad, musiał się mieć na baczności, jako że to był człowiek wszechstronnie wyszkolony pod, przez specjalistów pod względem promowania, pod, pod względem psychologicznym zdobywania różnych wiadomości. Był geniuszem zła, donosił na wielu znanych osób, między innymi na Lecha Kaczyńskiego, Donalda Tuska czy Bogusława Borusewicza. Książka Bogdana Rymanowskiego jest spowiedzią człowieka, który szuka osobistego odkupienia.